Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w otwarciu ostatniego modelu w roku dwa tysiące dwudziestym piątym z serii Szybcy i Wściekli, samochody z kinowej sagi, seria, która już niebawem w sumie będzie trwała już blisko dwa lata, a dokładnie będzie to w styczniu w nadchodzącym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Proszę Państwa, mamy numer czterdziesty dziewiąty i tym samym numer czterdziesty dziewiąty zamyka rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Jest to ostatni model, jaki się pokazał. Ja ogólnie z góry e, chciałbym powiedzieć, że sorry, że ten film teraz wrzucam e, tak późno, ale ten numer pojawił się we wtorek, czyli przed Wigilią, był to dwudziestego trzeciego grudnia. Normalnie powinien się pojawić w dwudziestego czwartego grudnia, w środę, bo wtedy była Wigilia, ale ten numer się nie pojawił. On się pojawił we wtorek, a tak naprawdę dzisiaj jest niedziela, kiedy nagrywam ten film i tak naprawdę ten model kupiłem właśnie dzisiaj w niedzielę, bo kapnąłem się, że on już jest dostępny. Udało mi się to wyczytać po prostu na jednej z grup na Facebooku, że model się pojawił we wtorek, a ja byłem przekonany na sto procent, że modelu nie będzie we wtorek, tylko w Sylwestra, czyli tak jakby wyjdzie tydzień później, jak był planowany. Finalnie taka po prostu tutaj króciutka historyjka odnośnie tego modelu, dlatego również jest odcinek później na moim kanale. Proszę Państwa, przechodzimy do tematu numer czterdziesty dziewiąty, ostatni w tym roku. Prezentuje się następująco, tak się tutaj wszystko ma. Oczywiście nówka w folii nieotwarty. Cena się nic nie zmieniła, ile kosztowało, tyle kosztuje, czyli siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak się model prezentuje, drodzy Państwo. Jeszcze z tej strony nic się nie zmieniło. Jak wszystko wygląda, tak wygląda. Szybcy i Wściekli, zbierz samochody z legendarnej kinowej sagi, numer czterdziesty dziewiąty oraz, tak jak już wcześniej Wam wspomniałem, cena siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy w przyszłym roku, czy się tutaj coś nie pozmienia. Oby, oby nie. Bo uważam, że to i tak jest już dużo, płacąc tak naprawdę za gazetkę i model. Ale to też jest tylko moje zdanie. Także każdy niech to już tam odbiera po swojemu. Proszę Państwa, myślę, że nie będę tutaj przedłużał. Idziemy dalej. No i tutaj chciałbym również też przedstawić Wam dzisiejsze, dzisiejszą kartkę, która nam zawsze towarzyszy od samego początku w sumie tej serii, tylko te pierwsze odcinki, jakie się też pojawiały na moim kanale z tej serii, była trochę inna kartka, była inaczej zaprojektowana, ale sens po, po prostu pozostał taki sam, jaki jest. No i proszę Państwa, jak widzicie, tutaj mamy rozpiskę od pierwszego numeru do pięćdziesiątego w tym wypadku. Aktualnie my jesteśmy przy numerze już czterdziestym dziewiątym i dzisiejszy model będzie to Nissan Maxima A trzydzieści dwa z pierwszej części filmu, czyli F jeden.
Tak to, proszę Państwa, wygląda. Oczywiście na kolejnej stronie mamy kontynuację numerów. Oczywiście jakby Was coś zainteresowało, polecam zrobić sobie pauzę i sobie tam to na spokojnie wszystko doczytać. Tutaj mamy kontynuację od numeru pięćdziesiąt jeden do numeru osiemdziesiąt dwa. Tak jest, drodzy Państwo. Tak to by właśnie wyglądało. Jest ciekawie. Seria idzie bardzo, bardzo szybko, mam takie wrażenie. No i tutaj też chciałbym zaznaczyć, że już w przyszłym roku, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym będziemy mieli numer pięćdziesiąty. Dokładnie numer pięćdziesiąty będzie otwierał rok dwa tysiące dwudziestym szóstym i będzie to oczywiście Nissan. Pozwólcie, że sobie odwrócę, bo do góry nogami to jest ciężko przeczytać. Nissan Fairlady Z Z Z trzydzieści trzy. Sorry, jak coś nie umiem tego lepiej przeczytać. Będzie to z trzeciej części filmu i to będzie Tokyo Drift, proszę Państwa. To będzie taki złoty Nissan. Spoko model również się zapowiada od, od razu na początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Także gorąco już zapraszam. Proszę Państwa, idziemy dalej. Oczywiście będzie to otwarcie numeru czterdzieści dziewięć. Przechodzimy do tematu. Ostatni numer w tym roku otwieramy. Mamy model oczywiście, mamy gazetkę. Proszę bardzo, taki zestawik. To damy sobie na bok, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. I co? Jest gazetka, jest model. W pierwszej kolejności oczywiście omówienie oraz pokazanie gazetki. No i gazetka wygląda następująco. Numer czterdzieści dziewięć, Szybcy i Wściekli. Zbierz samochody z legendarnej kinowej sagi. Nissan Maxima A trzydzieści dwa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Skala jeden do czterdziestu trzech od DeAgostini i wytwórnia Universal. Tak jest, to jest to. Tak się gazetka prezentuje na odwrocie. Oczywiście standardowe pokazanie, teraz już bez folii, bo się Wam tutaj tak nie odbija ten flash i tak dalej, i tak dalej. Gazetka nawet w przyzwoitym stanie, nie jest jakoś tu podniszczona, jest po prostu no stabilnie. Idziemy do otwarcia. Model troszkę na bok, żeby tutaj otworzyć sobie gazetkę i mamy to. Tak jest, drodzy Państwo. No i tutaj taka w sumie ciekawostka, jak widzicie, mamy tutaj już na dzień dobry pierwsze zdjęcie i tym pojazdem właśnie jeździł ten oto gościu tutaj. To jest jego samochód, ja doskonale pamiętam z tej pierwszej części, jak on właśnie bujał się, e, tym Nissanem Maxima. Vinci, tak? Vinci. Tak, to tak się nazywa postać, e, w tym filmie. Vinci. To jest bryka Vinciego, po prostu. I kolejna strona wygląda następująco. Oczywiście jakby Was coś tutaj ciekawiło, róbcie sobie cięcia, czytajcie sobie te artykuły. Spoko to wygląda.
Kolejna strona. No i tutaj w sumie się już zaczyna taka właśnie historia tego pojazdu, cała specyfikacja. Też tutaj macie okazję zobaczyć, jak to auto wygląda po prostu tak salonowo, tak zwanie fabrycznie, bo oczywiście te wszystkie modele, jakie tutaj otwieramy, to są na zasadzie, drodzy Państwo, no, zrobienia pod film auto, tak? Te samochody występowały w filmie. No a tak model wygląda po prostu w realu, bez tutaj jakiegoś tuningu. Co do zdjęcia, średnie, bywały lepsze niektóre te zdjęcia, ale tutaj tą stronę bardzo lubię, bo mamy tutaj całą dane, całe dane techniczne i tutaj możecie sobie po prostu też zwrócić uwagę, jakie ma tutaj pojazd osiągi, skrzynia, silnik, paliwo czy diesel tak zwanie i tak dalej, i tak dalej, momenty obrotowe, opony i tak dalej, i tak dalej. Można wymieniać godzinami. I ostatnia strona jest następująca, dziesiąta, ostatnia i tutaj jeszcze jakaś historyjka. Spójrzcie sobie, jaki fajny silnik tutaj do pojazdu. Pewnie właśnie to jest ten silnik tego Nissana całego, zapewne. I tak to by wyglądało. Spoko. No i gazetka by właśnie tak oto wyglądała w numerze czterdziestym dziewiątym. Spoko, fajna, nawet o dziwo niezniszczona, rzadkość, no ale jest ok. No i proszę Państwa, model jest to oczywiście ostatnia rzecz, jaką zrobimy sobie na tym filmie. Oczywiście jeszcze takie pokazanie tutaj przed takim otwarciem już głównym. Także no tak wygląda. Fajny model, nie jest zły. Oczywiście wiadomo, były lepsze te modele, niektóre już powychodziły, ale ten nawet jest, powiem Wam, że bardzo przyjemny. Tak się z góry prezentuje. Widzę, że tutaj już pojazd ma również szyberdach. Także wygląda to już naprawdę fajnie, przyzwoicie. Tak się model jeszcze prezentuje w tyle. O, widzę, że tutaj mamy taką już oryginalną rejestrację, która była w filmie, a nie na, taka, na tej zasadzie łatwizna, że mamy czarne tło z napisem Fast Furious, tylko tutaj już mamy taką właśnie kalifornijską rejestrację, że to tak nazwie. Oczywiście model można odkręcać, dwie śrubeczki i w dzisiejszym modelu również mamy naklejkę w tym oto miejscu, która tutaj potwierdza, że produkt jest jak najbardziej oryginalny. Nie w wszystkich tych modelach są naklejki, to też trzeba zaznaczyć. W niektórych są, w niektórych nie ma i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jakieś, nie wiem co to jest, jakieś takie białe, cholera wie, czy to jest jakieś przetarcie. Pewnie takie wyjechało z fabryki, no bo jak to inaczej wytłumaczyć. Otwieramy, zobaczymy, czy w ogóle da się to umyć. Nawet jeśli nie da się, to nic to nie przeszkadza, bo to mamy przecież i tak na podstawce i tego nie widać.
I bęk. Udało się. Jest model. Coś mnie tutaj zaciekawiło już na dzień dobry. Szczerze powiem Wam, że wygląda to trochę jak farba. Jakby była to przyschnięta farba. Dokładnie identycznie to wygląda też tutaj. Tak na pierwszy rzut oka nie czuję, żeby to schodziło pod paznokciem. Tutaj to samo. No ale dobra, jest jak jest. Trzeba się zadowolić tym, niestety. No i proszę Państwa, jest model czterdziesty dziewiąty. Ostatni, rzecz jasna, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Wygląda spoko, fajne naklejki moje, pojazd ma. Oczywiście zaraz sobie przejdziemy do omówienia szczegółów i tego wszystkiego. Jeszcze tutaj takie Wam prezentuję typowe, e, pokazanie modelu, jak wygląda w gablocie. Szyberdach jest, elegancko się to prezentuje. Tak wygląda pojazd na przodzie, w przodzie. No jeszcze tak z boku Wam pokażę. Spoko. No to tutaj, jak już wspomniałem, dwie śrubki odkręcacie, model można odkręcać od gablotki śmiało. Naklejeczka jest, która też tu potwierdza oryginalność modelu. Tutaj mamy właśnie jakieś takie, cholera wie. Szczerze mi to wygląda, jakby tak farba chlapła komuś w tym oto miejscu, tutaj i tutaj. No i tutaj na, na, na tym, na gablocie. Ja sobie to spróbuję ogólnie umyć po filmie. Zobaczymy, czy to nie zejdzie tak zwanie pod wodą. No ale na razie nie będę się teraz tym bawił, bo nie mam za bardzo na to po prostu czasu. No i otwieramy model. Oczywiście mamy tło, które dziwnie przylega do gablotki. O, proszę, jest.
A to ciekawe Wam powiem, dlatego że widzicie, tutaj mamy takie czarne na tym, na gablocie, a z tej strony mamy białe. Ciekawe, co to jest w ogóle. Wydaje mi się, że pod wodą to puści, tak czy siak. No ale dziwnie. No dziwnie jest. W każdym bądź razie gablotka jest w stanie nienaruszonym, nic tutaj nie popękane, nie porysowane. Może tutaj jakbym się miał czepiać. Ale powiem Wam szczerze, że jak w sklepie dzisiaj byłem i wybierałem, bo były trzy modele do wybrania, to, to powiem Wam, że praktycznie na każdej gablotce dokładnie w tym samym miejscu coś takiego było. Ale to akurat nie przeszkadza. To bym bardziej powiedział, że jest wkurzające, bo to się wrzuca w oczy rzeczywiście. No ale gablotka ogólnie jest w dobrym stanie, nie jest tutaj nic popękane i tak dalej, i tak dalej. Co do tego mamy również tło zwykłe na czarnym tle z napisem Szybcy i Wściekli. Bez zmian, jak było, tak jest. No i ostatnia rzecz, proszę Państwa, omówienie modelu dzisiejszego czterdziestego dziewiątego Nissana Maximy A trzydzieści dwa. Wygląda świetnie model. Pokażę Wam teraz, jak on się już prezentuje tutaj bez gablotki. W ogóle też bardzo ciekawe, ten pojazd ma lusterka, takie zupełnie inne. Ale co do szczegółów, to po prostu sobie dojdziemy za chwilę. W pierwszej kolejności pokażę Wam, jak się to autko prezentuje. Z tej strony wygląda to w taki oto sposób. Fajna naklejka przede wszystkim jest na dzisiejszym pojeździe. Fajnie to się tutaj prezentuje. Kozacko. Tak się model jeszcze prezentuje z tej strony. Mamy fajną rejestrację dzisiaj. Bardzo przyjemna. Tak z góry pojazd jeszcze się ma, a tu już chyba Wam pokazywałem. A może nie, nieważne. Teraz na pewno to robię. No i proszę Państwa, ogólnie no model by tak wyglądał. Nie jest zły dzisiejszy model, mi się osobiście podoba. Wiadomo, były lepsze, były gorsze, nie będę tutaj narzekał. Wiadomo, jeden model jest lepszy, drugi jest gorszy. Zależy, jaki się po prostu tak zwanie trafi, nie? Ale wygląda na pierwszy rzut oka naprawdę całkiem, całkiem fajnie. Proszę Państwa, przechodzimy do omówienia szczegółów. Będzie to oczywiście ostatnia rzecz, jaką zrobimy sobie, oraz pokazanie środka. Myślę, że w pierwszej kolejności zaczniemy sobie od kółek. Zobaczymy, czy to się w ogóle kręci. Ok, tylne kółka pracują ładnie tutaj. Jest spoko. Sprawdźmy przód.
Przód również świetnie tutaj się prezentuje oraz pracuje. W ogóle fe-, fajne felgi ma ten pojazd, to trzeba powiedzieć głośno. Następnie przód. Sprawdźmy sobie, czy coś tutaj nie odpada, jakieś lusterka, czy cokolwiek. Światła są. Lusterka również są jedno, prawe, jest git. Tutaj jest też git. Tutaj nic nie odpada, nie odpada. Wycieraczki sprawdźmy. Wycieraczki też są w porządku. Szyberdach, czy coś tutaj się nie załamuje, tak zwanie jest ok. Przednia szyba też jest ok. Lewa, oczywiście moja lewa, wasza pewnie prawa. Lewa jest git, prawa. O, coś znalazłem. Coś tu szczela. Nie wiem, czy to słyszycie. Ale to w niczym nie przeszkadza. No i tylna szyba jest ok, może być. Chodźmy teraz na tył. Sprawdźmy sobie tył, jak wygląda. Światła są ok. A pojazd nie ma jak coś spoilera. Tutaj nic nie odpada, nie odpada. Wydech, jest wydech? Bo tam nie widzę szczerze. Kurczę, ale jaja. Gdzie ten wydech jest schowany? Tak na pierwszy rzut oka wygląda, jakby nie było rury. Ja bynajmniej nie widzę, może wy widzicie. Ja też do góry nogami teraz oglądam ten pojazd, także jeżeli się mylę, to sorry za mój błąd, ale ja na pierwszy rzut oka nie widzę wydechu, żeby ten pojazd miał. I teraz jest pytanie. Chyba coś tutaj DeAgostini nie dopracowało. Zazwyczaj wydech był w tym miejscu, a jego tutaj nie ma. I co to teraz będzie? Nie wiem. Może auto jeździ na baterię i jemu wydechu nie trzeba. <laughs> Oczywiście taki żarcik, rzecz jasna. <laughs> No ale tak na pierwszy rzut oka uznajmy, że model czterdziesty dziewiąty z kanału Mistrzuniu Ziomek Milan jest yy, sterowany elektronicznie na baterię. <laughs> Także dobra, trochę pożartowaliśmy, no ale tak jest, coś, proszę Państwa, jest coś tutaj nie tak ewidentnie. Nie wiem, czy to jest może wydech, no nie wiem, spójrzcie sobie w ogóle, co to jest. Pierwszy raz coś takiego w ogóle widzę, żeby na takich modelach to było, odkąd nagrywam tą serię. Może to jest wydech. Cholera, ciekawe. No ale dobra, uznajmy, że wydechu nie ma, chyba że to jest to. Nie wiem, nie będę się tutaj produkował z serio. Ja tutaj aktualnie nie widzę wydechu, a uważam, że właśnie powinien być tutaj, w tym oto miejscu, bo tu jest to nawet takie, mm, jakby to wam powiedzieć, takie, no jakby miejsce zrobione na ten wydech, takie wyryte, coś w tym stylu, nie? Jak zwał, tak zwał. No ale dobra, nieważne, chodźmy dalej. Spójrzcie sobie w ogóle na naklejki, jaki ten model dzisiaj ma. Świetnie to wygląda, cholera. Fajnie to wygląda. Mamy również tutaj sponsorów na progach, Toyota Res i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też taka naklejka dwójeczka. Oczywiście na drugiej stronie jest to na zasadzie lustrzanego odbicia. Mamy dokładnie, dokładnie wszystko to same. Tutaj na przodzie coś mamy. Mamy też tutaj, jak widzicie.
No i druga strona wygląda identycznie, tak? To jest wszystko to samo, wszystko zrobione. Fajnie wygląda pojazd. Spójrzcie sobie jeszcze na pewno na lusterka. Są naprawdę jakieś takie inne niż w ogóle wcześniejsze modele, które miały. No lusterko jest takie inne i prawdę mówiąc można dotykać to jak się chce i tutaj nic się nie stanie, bo to jest tak jakby w ogóle poprzyklejane, tak jakby się to wszystko wtopiło. Ja zawsze te lusterka to się bałem dotykać, bo to takie liche, raz nawet mi się udało urwać takie lusterko, rzecz jasna przypadkowo podczas nagrywania filmu. No ale lusterka naprawdę są dzisiaj w bardzo takim dobrym stanie zrobione. Nic raczej się tutaj nie wydarzy. Rzadko coś takiego mówię, no ale jednak jeszcze tutaj DeAgostini chyba potrafi mnie zaskoczyć. No i proszę Państwa, myślę, że ostatnią rzeczą, jaką sobie zrobimy oczywiście na tym filmie, będzie to pokazanie środka, jak się model prezentuje. Myślę, że w pierwszej kolejności zaczniemy sobie od tyłu, teraz na odmianę. No i tutaj tył pojazdu wygląda następująco. Jak widzicie, mamy w środku dwa fotele, też takie tutaj mają wstawki niebieskie. Tak, tutaj mamy dwa fotele dla pasażerów. Z tego co widzę, chyba pojazd nie ma tutaj butli z nitrem. Raczej chyba nie, no ale jeszcze zaraz się lepiej przyglądnę. Chodźmy sobie teraz tutaj, dokładnie w to, to miejsce. Tutaj też macie na pewno troszkę chyba lepiej okazję zobaczyć te fotele, o których już tutaj nawijam do Was od kilkuna-, kilkunastu sekund. Przód sobie zaraz weźmiemy. Chodźmy jeszcze na drugą stronę. O, może tak będzie trochę lepiej widać. Trochę tutaj flash odbija. No ale niestety inaczej tego Wam nie jestem w stanie pokazać, bo bez flasha to już w ogóle nic by tutaj nie było widać. Chodźmy na przód teraz. Jesteśmy aktualnie po stronie pasażera. I tutaj z tego co widzę, drodzy Państwo, no to co? No mamy drążek skrzyni biegów, jest kierownica, ale widzę, że kierownica jest tutaj wadliwa w tym pojeździe. A dlaczego? Zaraz Wam oczywiście pokażę, ja już to widzę. Co prawda tak naprawdę w niczym to nie przeszkadza, ale zwróćcie sobie uwagę, jak kierownica wygląda w tym pojeździe. Ona jest pęknięta, czyli na samym środku widać takie... Nie, o teraz chyba widać to na filmie. Ona jest po prostu jakby pęknięta. Nie dość, że jakoś tak krzywo, lewo idzie, to widać, że tu jest ewidentnie jakieś pęknięcie na samym środku. Ale to akurat już też w niczym nie przeszkadza. Co nie zmienia faktu, że wychodzę z takiego też założenia, drodzy widzowie, że płac-, płacąc siedemdziesiąt pięć złotych, to też powiedzmy sobie szczerze, oczekujemy po prostu, żeby ten model wyglądał jak najlepiej, prawda? A nie też, żeby taką trochę tutaj tandetą zajeżdżało, bo ja uważam, że siedemdziesiąt pięć złotych za taki model to nie jest mało. Zwłaszcza, że po pierwsze to jest skala jeden do czterdziestu trzech.
No a po drugie, no umówmy się, to są detale, które uważam, że są bardzo naprawdę istotne i ważne. No ale dobra, już koniec tutaj czepiania się. W każdym bądź razie model jest naprawdę dzisiaj ładny. Ładny wypuścili ten model ostatni w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Mi się oczywiście on podoba jak najbardziej. Mam nadzieję, że Wam też. No i ogólnie, proszę Państwa, to by było raczej tyle. Kończymy sobie ten materiał. Kończymy ogólnie rok dwa tysiące dwudziesty piąty z serią DeAgostini. Jest to też również ostatni film, jaki się pojawił, pojawi, pojawił już w sumie na moim kanale. W tym roku już więcej nie będzie filmów na moim kanale. Ja kilka dni temu też wstawiłem dla Was film podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Ogólnie polecam obejrzeć ten film, bo pokazuję Wam na tym filmie, ile się udało zrobić od początku stycznia tego roku do chwili obecnej. Jest to dosłownie ostatni film, jaki się pojawił na kanale. No ten będzie teraz ostatni, tamten będzie w tym momencie już przedostatni, więc polecam. Zaglądnijcie na ten film, możecie go łatwo tam odnaleźć w zakładce wideo. Także bez problemu wpadajcie. I to tyle, proszę Państwa. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że seria Wam się podobała. Minął kolejny rok, gdzie nagrywałem dla Was na bieżąco te wszystkie filmy. A mi nic innego nie zostaje, jak po prostu Wam powiedzieć do zobaczenia. Nie żegnam się, bo już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wracam na swój kanał oraz wracamy między innymi do tej serii, która można powiedzieć śmiało początkiem stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego będzie obchodziła już dwa lata na moim kanale, odkąd nagrywam tą dla Was serię. Ja gorąco zapraszam na numer pięćdziesiąty. Będziemy tam otwierać sobie Nissana z Tokyo Drift. Bardzo fajny model, otworzy nam rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Pozdrawiam i wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym roku. Cześć!